Cześć, z tej strony Ksenia z Pracowni Przy Leśnej. Dziś pokażę Wam, jak stworzyć zakładkę do książki w iście magicznym stylu. Do stworzenia zakładki przydadzą się papiery z magicznej kolekcji Karoliny, tektura, czarne gesso, gumka oraz cudowne grafiki, które idealnie wpasują się w magiczny klimat. Zaczynam od docięcia tektury. Tekturę docinam mniejszą niż okładka mojej książki. Wydotnijcie tekturę tak, by pasowała do Waszej okładki. Finalnie rozmiar mojej tektury to osiem na szesnaście centymetrów. Następnie brzegi tektury maluję czarnym gesso. Gesso zabezpieczy nam tekturę przed rozwarstwianiem się, a czarny kolor doda charakteru całej pracy. Kolejny etap to docięcie gumki. Jak wiadomo, gumka jest elastyczna, dlatego docinam ją nieco krócej, tak by ładnie trzymała się książki, ale nie za krótko, by zbyt mocno nie ściskała okładki i kartek. Z wydrukowanych papierów docinam elementy na przód, jak i tył zakładki. Docinam również czarny bazowy papier na panel, który ozdobię czerwonym papierem. Do tektury przyklejam dociętą gumkę. Dopasowane wcześniej papiery tuszuję przy pomocy czarnego tuszu. Można to również zrobić przy pomocy gesso. Tekturę oklejam z obu stron pięknymi, klimatycznymi papierami. Linki do użytych papierów oraz grafik zostawiam Wam w opisie filmu. Czarny panel podklejam tekturą, by nadać kompozycji przestrzeni. Aby moja gumka nie była narażona na wyrwanie, dodatkowo zabezpieczę ją nitami. Dziurki wykonuję z pomocą dziurkacza i zaciskam w nich nity w kolorze vintage. Kiedy nity są już na swoim miejscu, naklejam przygotowany wcześniej panel.
W ten sposób baza mojej zakładki jest gotowa. Teraz przechodzę do ozdabiania. Spośród wszystkich przygotowanych elementów najbardziej spodobały mi się eliksiry, księga, pergamin z notatkami i tajemniczy zalakowany list. Wybrałam również kałamarz i pióro. Te dwa ostatnie elementy podkleję tekturą, by delikatnie podnieść je i w ten sposób wyeksponować. Wszystkie wybrane elementy przed naklejeniem na zakładkę delikatnie wytuszuję brązowym tuszem. Kompozycję naklejam warstwowo. Pod księgę dodam odrobinę sizalu. Aby dodać zakładce jeszcze więcej magii, możecie wykorzystać różne dodatki, takie jak brokat, złote płatki lub jak w moim przypadku chlapania złotą farbą. Zakładka w magicznym klimacie jest gotowa. Zobaczcie, jak pięknie się prezentuje. Może być ona świetnym dodatkiem do wręczanej książki. Mam nadzieję, że ten tutorial będzie dla Was pomocny i że spróbujecie stworzyć własne magiczne zakładki. Czekam na Wasze komentarze i zdjęcia. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa!